To Wy nas, kochani, inspirujecie do działania, do podejmowania nowych wyzwań, do kreatywności, do rozwiązywania też wspólnych problemów. To dzisiejsze porozumienie to tak naprawdę konsekwencja współpracy, która już trwa, którą rozwijamy wspólnie z miastem Bielsko-Biała, z gminą Milówka i z Fundacją Edukacji Pozaformalnej. I chcemy przez tą naszą współpracę wzmacniać i aktywizować nasze partnerstwa regionalne, lokalne i przez to również Was, młodych, aktywizować do podejmowania wspólnych wyzwań i budowania lepszego świata wokół nas, bo wszystkim nam na tym bardzo zależy.
Partnerstwo regionalne, bo o takim tutaj dzisiaj mówimy, to jest konieczność w dzisiejszych czasach, ale w tym obszarze dotyczącym różnych zjawisk społecznych dla różnych grup wiekowych myślę, że jest jednym z najważniejszych, bo to buduje nasze wyczulenie na sprawy różnych grup wiekowych, młodzieży. Ten projekt, który prowadzimy, chcemy robić w partnerstwie, bo z punktu widzenia subregionu południowego województwa śląskiego można się ubiegać o wiele skuteczniej o różnego typu granty, bo mamy idee słuszne, tutaj wszyscy się zgadzamy, no ale zawsze tak jest w dzisiejszych czasach, że też potrzebne na to są środki i to nas też pozycjonuje w lepszej pozycji wyjściowej. Jako Bielsko-Biała i stolica regionu chcemy się też dzielić swoimi doświadczeniami, a zawsze to jest tak, że to nigdy nie działa w dwie strony. Myślę, że też mamy się czego uczyć od Milówki.
Bardzo miło mi, że możemy podpisać to porozumienie trójstronne, które w zasadzie otwiera na naszą gminę takie okno edukacyjne na świat. Młodzież to jest podwalina, to jest fundament, o który trzeba dbać, o który trzeba się troszczyć. Natomiast wspólne granty, projekty na etapie krajowym, jak również na etapie międzynarodowym, to czego akurat gminie Milówce brakuje. Myślę, że wspólnie stworzymy wspaniałą atmosferę, wspólnie stworzymy coś, co nam rzeczywiście brakuje. Jako gmina Milówka możemy tutaj, jak pan prezydent mówił, zaoferować swoją wspaniałą tradycję, kulturę.
Polityka regionów, współdziałania, tworzenia wspólnej kultury danego obszaru jest jednym z priorytetów polityki Unii Europejskiej, dlatego też nasze partnerstwo w sposób szczególny wpisuje się w te działania. Wraz z panią dr Pauliną Szumijowską, z Młodzieżową Radą Miasta oraz z koordynatorem projektu G29 zamierzamy jeszcze w tym roku złożyć dwa projekty. Pierwszy projekt poświęcony mobilności młodzieży w ramach Międzynarodowego Funduszu Wyszehradzkiego, włączając w to szkoły Średnie szkoły podstawowe z miast partnerskich z Węgier, ze Słowacji oraz z Republiki Czeskiej, jak i drugi projekt w ramach programu współpracy transgranicznej, tak by stworzyć prawdziwą ścieżkę edukacyjną, która będzie nie tylko interesowała i pogłębiała wiedzę młodych osób, ale również przyciągała całe rodziny do naszego regionu i opowiadała poprzez tą właśnie ścieżkę edukacyjną naszą piękną historię i piękne wartości, które każda z naszych instytucji reprezentuje. Szanowni Państwo, szanowna młodzieży, serdecznie zapraszamy do udziału w naszych międzynarodowych warsztatach, które prowadzimy w ramach projektu G29 oraz do wszystkich aktywności, które podejmujemy w ramach Centrum Wolontariatu Młodzieży. A w tym roku będą nie tylko warsztaty, szkolenia dla liderów wolontariatu, ale również warsztaty i targi wolontariatu.
Projekt jest inicjatywą Urzędu Miasta Bielska-Białej i Fundacji Edukacji Pozaformalnej. Razem wspólnie podjęliśmy to wyzwanie kształtowania Generation 29. Dlaczego Generation 29? Pokolenie 29. Nasze dzieci w ramach projektu w 29 roku osiągną pełnoletność. Chcemy ich do tego poprowadzić w ramach projektu. Chcemy nauczyć ich kompetencji takich, które pomogą im w przyszłym życiu, ale również dadzą miastu ścieżki, wskazówki, co robić, jak robić. Chcemy ich zaangażować w ramach projektu do tego, żeby podpowiadali władzom miasta, co dla nich młodych jest najlepsze i potrzebne. I w ramach tego chcemy tutaj kształtować i rozwijać grupę G29. Oczywiście jest to projekt pilotażowy, rozpoczął się w tym roku, natomiast jesteśmy bardzo otwarci na rozwój. Działamy międzynarodowo. Na ten moment mamy kilku partnerów międzynarodowych. Natomiast właśnie takie porozumienia i takie partnerstwa, które dzisiaj się tu zawiązują, są dla nas świetną alternatywą do tego, żeby właśnie podkreślać też tą lokalność, jak ważna jest tutaj historia, tradycja i jak te kompetencje właśnie takie nasze od korzeni są też ważne do tego, żeby się kształtować, żeby się rozwijać, żeby być wartościowym człowiekiem i też zmieniać tą rzeczywistość, którą mamy w taki pozytywny sposób, rozwijający.